Signal – klucz do zarządzania czasem. W jednym z wcześniejszych rozdziałów powiedziałem Ci już, że najlepszą aplikacją, jaką da się zainstalować na telefonie, jest Signal. To właśnie Signal uwolnił mnie od dzwonienia, pisania SMS-ów i w większości przypadków również od pisania maili. Niesamowita aplikacja. No, gwoli uczciwości to Signal uwolnił mnie od WhatsAppa, a to WhatsApp uwolnił mnie od dzwonienia. Dlaczego zmieniłem WhatsAppa na brzydszego i bardziej topornego Signala? Bo ten pierwszy należy do Facebooka i wiele wskazuje na to, że on kompletnie nie dba o Twoją prywatność, zapisując wszystko, co tam wrzucasz, na zawsze na swoich serwerach. Prywatne konwersacje, plany optymalizacji podatkowych i zdjęcia Twoich dzieci. Wszystko. Signal ma otwarty kod, który przeszedł przez wiele audytów pod tym kątem i jest w zasadzie najbezpieczniejszym na ten moment komunikatorem. Jako bystry człowiek wiesz jednak, że każdego niesamowitego narzędzia trzeba umieć dobrze użyć, aby nie zrobić sobie krzywdy. Dlatego też w tym rozdziale przedstawię Ci kilka zasad i pomysłów na to, jak zwiększyć skuteczność Twojego działania z Signalem, by rzeczywiście oszczędzić na tym tysiące godzin rocznie. Tak, naprawdę uważam, że dzięki tej aplikacji możesz oszczędzić spokojnie 1000 i więcej godzin w ciągu roku. Maciek mówi tutaj oczywiście o zarządzaniu swoją działalnością, swoją firmą, swoimi projektami. I podaje kilkanaście zasad używania Signala. Ja nie przeczytam ich wszystkich, bo za długa byłaby audioinspiracja, ale zasada numer 1. Signal nie służy rozmowom o życiu, dywagacjom i filozoficznym dysputom. Signal to narzędzie do załatwiania spraw. Jeśli chcesz pogadać ze swoim przyjacielem, to lepiej umów się na piwo. I to jest bardzo ważna zasada. My również otworzyliśmy czat audioinspiracji na Signalu. Niektórzy z Was już się tam zalogowali, bo coś powiedziałem, bo coś napisałem, bo w opisie tego odcinków od kilku pojawia się link do tej grupy, więc mamy tam już kilkunastu pionierów. Bardzo serdecznie Was witam i cieszę się, że tam jesteście. Wszystkich pozostałych zapraszam. W opisie tego odcinka będzie link do grupy na Signalu. Nawet jeśli nie masz tej aplikacji, która działa podobnie właśnie jak WhatsApp czy Messenger facebookowy, nawet jeśli nie masz, to spróbuj. Ściągnij, zobacz, jak działa. Dla nas istotną funkcją tej aplikacji jest to, że po pierwsze ona nie zostawia śladów, że tak powiem, jest bezpieczniejsza i po trzecie jest tam opcja tak zwanego słupa ogłoszeniowego, a więc to nie jest czat, w którym byśmy się wymieniali informacjami na temat audioinspiracji, to róbmy w komentarzach pod odcinkami. Natomiast Ten czat na Signalu dla nas będzie takim słupem ogłoszeniowym. Tam będę Wam przypominał o premierze na przykład, bo wiem, że subskrybowanie kanału nie zawsze dobrze działa i słyszę potem od niektórych z Was, że zapominam, że nie wiem. Więc jak będziesz miał zainstalowanego tego Signala, to ja Ci przypomnę o każdej premierze w poniedziałki, środy i piątki, bo już mamy 3 w tygodniu. I będę Ci wysyłał różne ważne informacje właśnie na tym Signalu. Więc jeśli jesteś otwarty na eksperyment, to dołącz do nas, ściągnij sobie aplikację Signal, kliknij w ten link poniżej i dołącz do naszej grupy. Dlaczego warto to również robić i jak używać tych aplikacji, żeby zyskiwać na tym czas? Posłuchajmy, co dalej pisze Maciek Wieczorek. Zasada numer 2. Geniuszem Signala są nagrania głosowe. Najszybsze rączki świata. Nie piszą na komórce nawet w połowie tak szybko, jak jesteś w stanie mówić. Dlatego nagrywanie rządzi. Maciek nagrywa całe swoje książki, prawda? Nie tylko on. Dzisiaj to się tak robi. Oczywiście mogę Ci zagwarantować, że podczas pierwszych kilku dni nagrywania się na Signalu będzie to dla Ciebie bardzo dziwne. Gadasz bowiem do komórki, w której nie ma nikogo i nikt Ci nie odpowiada. Przynajmniej nie od razu. To jednak wszystko kwestia przyzwyczajenia. Coraz częściej na ulicach spotykasz ludzi, którzy gadając do swojej komórki trzymają ją przy ustach, a nie przy uchu. No a ci ludzie właśnie gadają do Signala, WhatsAppa lub Messengera. Wiadomości głosowe. Też zacząłem ich używać po przeczytaniu tego audiobooka i rzeczywiście to świetnie działa. No, niby można zadzwonić do kogoś, prawda? A jednak wymiana takich nagrań to też bardzo fajnie działa. Jeśli nigdy nie próbowałeś na WhatsAppie i Messengerze, też to można zrobić. Spróbuj. Zobacz, bo może to też zmieni twoje życie. Zasada numer 3. Świat nie potrzebuje twoich wstępów. I to jest moje też odkrycie ostatnich <laughs> tygodni, że dzisiaj, w dzisiejszym świecie trzeba od razu przechodzić do rzeczy, mówić, o czym chcesz powiedzieć. Signal tym bardziej nie potrzebuje twoich wstępów, pisze Maciek. Jeśli musisz zlecić swojemu pracownikowi napisanie maila do księgowej w sprawie przyspieszenia rozliczenia podatków, po prostu nagraj 5-sekundową wiadomość o treści. Napisz proszę maila do księgowej, by przyspieszyła z rozliczeniem podatków. Nie ma sensu robienia tutaj wstępów, nawet tych grzecznościowych. Serce trochę boli, bo ja chciałbym te grzecznościowe sformułowania zachowywać, ale świat dzisiaj mamy taki, że nie ma na to czasu. Zasada numer 4. 20-sekundowe nagrania. Z doświadczenia wiem, pisze Maciek, że niektóre sprawy są tak skomplikowane, iż faktycznie trzeba je wyjaśniać, by w ogóle druga strona wiedziała, co ma zrobić. Niemniej jednak staram się przestrzegać zasady, by zmieścić się zawsze w nagraniu 20-sekundowym. Oczywiście nie zawsze mi to wychodzi. Zdarza się, że nagrywam komuś materiał minutowy, ale gdy to tylko możliwe, staram się myśleć o nagraniach 20-sekundowych. Też taki mamy dzisiaj świat. Trzeba przekazywać informacje w krótszych, bardziej skondensowanych i konkretnych paczkach.
A więc Maciek nawet radzi, żeby minutowy przekaz podzielić na 3 20-sekundówki. Zasada numer 5, też odkrycie. Przyspieszaj nagrania. I znowu początkowo mnie to, wiecie, jako nagrywającego audiobooki trochę zmierziło, prawda, bo jest to zniekształcanie trochę mojej pracy, ale potem sam odkryłem, że rzeczywiście kiedy, nie wiem, chodzisz, jedziesz gdzieś, przyspieszając do 1,5 czy nawet do 2 razy tempo, nadal możesz świetnie odbierać przekaz, twój mózg to przyjmie, a w tym samym czasie możesz przesłuchać 2 nagrania na przykład. Signal na komputerze, zasada numer 9. Dla mnie to było wielkie odkrycie, kiedy pierwszy raz zainstalowałem sobie WhatsAppa na komputerze. Wiem, że do dzisiaj wiele osób nie wie, że jest taka opcja. Można mieć Messengera i Signala i WhatsAppa na komputerze. To jest bardzo wygodne rozwiązanie, bo na przykład konia z rzędem temu, kto sprawnie przekopiuje wpis, zdjęcie, cokolwiek z Messengera i wyśle to na WhatsAppie. Spróbuj to zrobić telefonem, szybko i sprawnie. A na komputerze bardzo prosto, o wiele szybciej też pisze się wiadomości na WhatsAppie czy Messengerze. Jak dostajesz taką wiadomość od kogoś, to najprawdopodobniej napisał to właśnie na komputerze. Więc mało kto wie, że również na komputerze można zainstalować aplikację Signal. Jest on wtedy zsynchronizowany z Twoim sygnałem komórkowym. Masz te same kontakty, te same wiadomości, czaty i tak dalej. O, zasada numer 12. Nie musisz każdemu od razu odpisywać. Ja bym powiedział więcej. Nie musisz do każdego od razu oddzwaniać, prawda? To, że ktoś dzwoni, to, że ktoś wysyła wiadomość, to nie znaczy, że świat się pali i już teraz trzeba na to odpowiedzieć. To znaczy, że oczekuje od nas jakiejś reakcji, ale szanujmy też siebie i swój czas, prawda? Ja odpowiadam wtedy, kiedy jestem w stanie to zrobić, kiedy mam na to czas i miejsce. I Maciek podobnie. Mam takich ludzi na Signalu, którzy prawdopodobnie mają dźwięki w telefonie, bo odpisują lub nagrywają się w ciągu 3 minut od mojego zainicjowanego kontaktu. Gdy tylko coś nagrasz, za moment masz odpowiedź. Za godzinę znowu coś odpowiadasz i 3 minuty później jest już odpowiedź. Jeśli są to twoi pracownicy, z którymi robisz ważne, pilne projekty, to nie ma problemu. Gorzej, jeśli realizujecie projekt, który w ogóle nie jest pilny albo nie wymaga tylu starań, a ci ludzie i tak odpisują nagle. To jest takie trochę niewolnictwo dla mnie. Staram się tego unikać. Niech telefon będzie narzędziem, prawda, a nie panem. No i opisuje dalej Maciek, że jesteś w stanie załatwić prawie wszystko, czyli na przykład umówił się na pierwsze spotkanie biznesowe face to face, ale już później wszystkie kolejne ustalenia, negocjacje, dopinanie szczegółów obie strony załatwiały przez Signala właśnie, bez konieczności marnowania czasu na dojazdy i branie udziału w spotkaniach na żywo. No i bezpieczeństwo to jest też ważna sprawa, czyli dlaczego Signal, a nie WhatsApp czy Messenger.
I Maciek tutaj pisze tak. Ładnych parę lat temu niejaki Edward Snowden ujawnił tajne dokumenty rządu amerykańskiego. Było w nich wprost powiedziane, że rząd ten ma dostęp do całej treści naszych telefonów, SMS-ów, maili i również wiadomości WhatsApp. Przez kilka tygodni ludzie na całym świecie byli oburzeni takim zamachem na ich prywatność. Okazało się jednak, że na dłuższą metę kolorowy świat smartfona jest bardziej sexy niż prywatność. Tak czy inaczej, część ludzi zrezygnowała z robienia sobie nagich zdjęć, które miałyby być potem oglądane przez Johna w siedzibie CIA. No i dalej Maciek pisze o tym, że wszystko, co kiedykolwiek wrzucamy na Facebooka, czy WhatsAppa, czy Instagrama, pozostanie już na zawsze na serwerach i nigdy nie wiesz, kiedy i jak zostanie wykorzystane. Jeśli zatem masz do załatwienia sprawy, które uważasz za prywatne, polecam Ci właśnie Signal. Wiem z różnych zaufanych źródeł, że ten komunikator jest dużo trudniejszy do nasłuchiwania i rozszyfrowywania. A sprzątanie wiadomości naprawdę działa, czyli naprawdę są one usuwane. Przestrzegam dalej, pisze Maciek, przed coraz popularniejszym ostatnio w naszym kraju Telegramem. Mimo iż wiele osób myśli, że jest on bardzo bezpieczny, to w rzeczywistości ma na swoim koncie nie mniejsze skandale związane z prywatnością niż Facebook i jego WhatsApp. Podsumowując, aplikacja Signal może zmienić Twoje życie na dużo lepsze. Przestrzegaj powyższych zasad, a zobaczysz, że taka zmiana jest jedyną, którą możesz osiągnąć. Także polecamy Signal, zróbmy taki eksperyment, niech to będzie premiera odtąd naszego narzędzia. Jeśli dopiszesz się do tej grupy, którą założyliśmy, Audioinspiracje, będziesz dostawał wszystkie bieżące informacje ode mnie, przypomnienia o premierach odcinków i różne inne ciekawe informacje, które przekażę tylko Wam.